Siemanko, witam Was w pierwszym odcinku Shakes i Fidget. W tym odcinku będziemy zaliczać pierwsze lochy Zbeszczeszczone Katakumby. Od drugiego do 10, dlatego bo niechcący na pierwszego zaatakowałem. No i wygrałem, ale nic nie dostałem z lochów. Taki, tutaj mam Pro Projekt D, mam 40 level. No i tak będziemy zaliczać. No i możemy zaczynać, bo tam... No i zaczynamy. Szkielet, pierwszy szkielet. Ciekawe, co z niego dostaniemy. O, z pierwszego, wow, nie buty, na co? Na szczęście. A my mamy na inteligencję. Dobra, to nie będziemy ich zakładać, bo ja mam na szczęście. No i teraz zaczynamy na obrzydliwy ożywieniec. Zaczynamy. O, na inteligencję wytrzymało szczęście 13. Czekaj, ja mam na co? Inteligencja 66. No to założymy, bo to tam będziemy zakładać rzeczy z lochów. Będziemy zakładać.
Te szczęście też załóż.
No i na szczęście też założyłem, bo ja będę tylko zakładał na rzeczy z lochów, zobaczycie, jak nam pójdzie. No i najwyżej sprzedamy tą miksturkę.
Wszystkie potki.
Wszystkie potki sprzedamy. Bo tam potek mam XXL-ki. No i teraz idziemy na podstępny wampir, czwarty. I ciekawe, jak z nim pójdzie. Dobrze nam poszło. I wszystkie cechy 15, a nasz ma wytrzymałość 56. No i tak jak mówiłem, będziemy to zakładać. No i tak na razie nam idzie. Mało levela dostajemy, ale teraz idziemy na ghoul nocny, piąty. Ciekawe, jak nam pójdzie. Czy z jednego? Z jednego. I tak, inteligencja wytrzymało szczęście na 22 i pancerz 32. Ło, dostaliśmy 5 zabezpieczonych poziomów lochów i klasera. I to, jak mówiłem, zakładamy. A tamto sprzedajemy, bo to ma tylko na szczęście i tam sprzedamy. No i tam się ulepszymy na wytrzymałość. No i na jeden raz na to. I na inteligencję. I teraz atakujemy na Banshee. Jest szósta. Ciekawe, jak nam pójdzie. I czy z jednego? Z jednego. Inteligencja wytrzymała szczęście 28. Też zakładamy. Chociaż ja mam chyba, nie wiem, czy lepsze, czy nie. Nie znam się na tym. No i teraz, no i atakujemy dalej tam. Szkielet wojownik. On jest siódmy. Ciekawe, jak nam z nim pójdzie. Żebyśmy tylko... Wow!
O, kamień. Na siłę i wytrzymałość. Niego nie będziemy zakładać, bo on jest słaby, na siłę jeszcze. A nasze jest lepsze tam. No to kamień sprzedamy. A teraz na szaman voodoo. Jest ósmy. I ciekawe, jak nam pójdzie. No i z jednego. O, nie dostaliśmy nic, szkoda. No i teraz atakujemy na mięsny golem. 9. O, i ciekawe, jak nam pójdzie. Żebyśmy tylko coś dostali. O, szczęście co 95, a nasz ma... No to założymy, bo to na szczęście ma nawet dużo. I mamy 39 szczęścia. No i sprzedamy te rękawice, bo już na pewno będę...
Nie, te stare, nie, to tamte stare. No to.
To nie, przepraszam was. Sprzedamy to z lochów, sprzedamy. To, a zostawimy te rękawice. Ulepszymy się trochę, tak. Nie, nie możemy. No to teraz zobaczymy, jak pójdzie nam z księżem ciemności. On jest 10 z 10. Żebyśmy tylko wygrali. O. No to wydajemy grzyby. Albo nie, jeszcze jedno. Albo może założymy właśnie te rzeczy. Zobaczymy, jak nam z tymi rzeczami pójdzie. I zobaczymy teraz. No, trochę nam słabo poszło, ale zobaczymy teraz z tymi innymi rzeczami. I jak nam pójdzie? O nie, zaczął. Dlatego tym się nie przejmujcie. Zaatakujemy jeszcze raz, bo nam on zaczął i nam kryta zrobił. Ło, niezły on jest. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Zaatakujemy jeszcze parę razy, a jak nie, to będę dostawał bossów i ostatni odcinek to będzie sami bossowie będą. A jak nimi nie wygramy. Co my tam mamy?
No spróbuję z tymi rękawicami, zobaczymy, jak nam z tym pójdzie. Nie rób kryta! Nie. Dobrze, nam i z tymi rękawicami nam trochę lepiej poszło, ale musiał zacząć akurat teraz. Jeszcze wydamy te parę grzybów. Albo jeszcze się trochę ulepszymy, zobaczymy. Sprzedamy te rzeczy, bo one są słabe. Ulepszymy się i założymy te. To jeszcze raz, dopóki nie wygramy. Chociaż że mamy już malutko grzybów. Jeszcze mamy jednego grzyba. Jednego grzyba. No to jak mówiłem, to sami bossowie będą na samym końcu i wszystkich bossów będziemy wtedy pokonywać, ale to muszę bardzo wysoki level nabić. No i będziemy tylko do 9 za ten pokonywać. No i sprzedamy te rękawice, bo to jest słabe. Jeszcze na arenę zaatakujemy. O nie, możemy przegrać to. Wygramy tam. No i zrobiliśmy klaser. Ulepszyliśmy się. No i tam. No i to jak mówiłem, będziemy na końcu atakować i to będzie za ile? Za 1, 2, 3, 4. Za 8 odcinków będziemy atakować. No i 9 odcinek to będzie na 10. No to zapraszam na mój kanał, żebyście wchodzili. Subskrybujcie. No to cześć.